Cześć. Dzisiaj odczyt dla Ciebie. Zanim powiem, kto wylosował kartę radę dla siebie, przypomnę Tobie, że Ty też możesz otrzymać taką kartę radę dla siebie. Wystarczy, że wpiszesz w komentarzu swoje imię, a ja następnym razem być może wylosuję właśnie Ciebie. Zaobserwuj mój profil, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odczytami. Dzisiejszą kartę radę wylosowała Lidia. Lidio, oto karta rada dla Ciebie. Lidio, kartą radą na dzisiaj jest Niszczyciel. Co ta karta oznacza dla Ciebie? Karta Niszczyciel oznacza, że w Twojej przestrzeni jest osoba, która chce Cię zniszczyć. To może być toksyczna osoba, której zależy na Twoim upadku. To jest jedno ze znaczeń karty. Drugim może być to, że Ty obecnie jesteś w takich destrukcyjnych energiach i sama dla siebie jesteś niszczycielem. Ten stan, w którym się obecnie znajdujesz, to nie jest wyrok. Możesz to zmienić. Niszczyciel oznacza, że teraz aktualnie jesteś w niższych energiach, ale wystarczy, że znajdziesz oparcie w sobie, w swojej duszy, w swojej intuicji, która poprowadzi cię do światła, z tego miejsca, gdzie będziesz mogła zacząć żyć i czerpać siły życiowe, witalne i całą radość swojego życia. Znajdź to miejsce. Karta Niszczyciel jest po prostu ostrzeżeniem i informacją dla ciebie, żeby wyjść z tego stanu. Tego ci życzę. Przypomnę jeszcze raz, jeżeli masz ochotę otrzymać taką kartę radę dla siebie, wystarczy, że zaobserwujesz mój profil i wpiszesz w komentarzu swoje imię, a ja być może następnym razem wylosuję Twoje imię i Ty otrzymasz taką kartę radę ode mnie. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Konrad.